No hej, tutaj Kaspiana, to jest już piąty odcinek z naszej serii Lagi. Lagi, ale klatki, wow! Dobra. A to jest już piąty odcinek naszej serii Minecraft BlowBox! Ufuk, jakie klatki! Poczekajcie. Yy, sobie zmniejszymy. No. Ufuk, ale też są jeszcze klatki. Piernicz, czemu się tak klatkuje? Ała. Fuck, jak ja mam walczyć z, z tymi w świątyniach? Wiecie, co wam powiem? Domek chyba ukończę na... w... Na, na osobności, tak. Na osobności ukończę domek, ponieważ to i tak już za długo trwa ten domek. Zrobię go szczerze po tym odcinku. Przestań klatkować! Ała! Boli! Okej, co bierzemy? To odkładamy, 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 odkładamy. Odkładamy, odkładamy. Odkładamy. Odkładamy, odkładamy. Odkładamy, odkładamy, odkładamy. Odkładam. Hmm. Odkładam, odkładam. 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 Od... O fuck, nie mam miejsca. Co mogę tutaj wziąć? Chickena sobie upieczę. Ciasteczka sobie wezmę. Odłożymy, odkładam. To odłożymy. To też. Hmm. Siecię odłożymy. Yy, pochodnie zrobimy. Chłechta, chłechta. Ale robimy głosy. Uca, uca. Pucy, pacy, bonifacy. Jesteśmy chyba gotowi na wyprawę poza jednym małym szczegółem. Tym. A. Nie mamy. Hom, niam, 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 niam. Klik. Hom, niam, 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 niam. Ej. No. Niam, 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 niam. Dziękować, dziękować.
Hmm. Coś się dzieje, nie wiem co. Trollolo. Idziemy teraz do świątyni. Tak sobie to przemyślałem i tylko tam wiem, co się może ze mną stać! Kurde mać! Przestań klatkować! Zajebałem komuś jajo. Chłechta, chłechta. Chodź na to, skurwysynku. Fuck you, fuck you. Płoń! Płoń, skurwielu! Przestań klatkować. Jak ja tak mam walczyć? Duży poziomów będzie. Och, hell yeah, gincie sukinsyn. A ciekawe, co jest w tych, takich tych, yy, ale chyba nic. Tarcza szmotu. Tarcza. Fuck you. Idź sobie. Idź, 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 idź. Idź sobie. Myślisz, że jak masz tarczę, to cię nie zabije? O, jaki koksu! Spieprzaj! Iń! Co tu się stało? Tajne przejście! The fuck! Nie działa! Ja się tak nie bawię. Hmm. Z drugiej strony chyba też jest. Tak. Choć któryś... Ten, który się nie boi. O, ty się nie boisz, a czemu mam takie klatki? Klatki. Fuck you! Mam w ogóle jakąś zbroję? Resztki.
Ale tutaj jest dużo lawy, nie? Fuck you! Idź sobie! Nie! Ja sobie tutaj poczekam. Czemu mam takie klatki? Ła. Zaraz wracam. Przestań się! E, klawiatura. Okej, zaraz wracam. No! Dobra. Usunąłem parę filmików mojego brata i... Tak mi klatkuje. Akurat jak musiałem napadać na świątynię... Napadamy na świątynię. A wiecie, czyja to jest świątynia? Nie zgadniecie. Creeperów! Creepciów, naszych przyjacielów. O fuck! Dwa szkielety. To już jest wyzwanie. Ale złoty jest najsilniejszy, on ma najsilniejszy defense. Au! Fuck, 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 fuck you, fuck you! Uuu, mamo, mamo. Czekamy na żyćko. Oh my godness. Um, a mam szczęście, bo mam moda na e, Twilight Forest. Fuck, znowu dwóch. Idź sobie! Idź, idź, idź. Idź sobie, idź sobie. Idźcie sobie! Kurde mać! Prawie, prawie, prawie. Fuck, fuck, fuck you! Dostałem. Level up? Yeah, level up! <laughs> Tam jest jeden skurwysyn. Zarżnąć skurwysyna. Co się tutaj stało, że tak to jest? Skocz, skocz do lawy. Chodź tutaj do mnie, chodź, chodź, chodź. Mhm. Gdzie ty jesteś?
Haha. Haha. Ale dziwne kolory mają te szkielety, szczerze mówiąc. No czemu on ma taki duży def? Jestem na normal. Żółwie. A zapomniałem w ogóle o tym. Eee. O. Słyszycie w ogóle jakieś głosy, bo ja nie. Ostrich. Czyżby to był struś? Czyżby? Ale czy aby na pewno? Siema, ziomy. Leci na mnie jeden dziad. Idź sobie. Idź. No tak. Ja chciałem tylko zwiedzić świątynię, a ty mnie atakujesz. Brzydki jesteś. Łach, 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 łach. O fuck! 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 Nie! God damn it! Nie, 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 nie. Ała! Gdzieś powinienem mieć jeszcze jeden miecz.
No to zginął szkoda. Zapaliłem go.
Mm. Fucking shit.
Zginął się chyba ten.
Wiecie co? To będzie jeden part. Znaczy to będzie jeden odcinek, ale nazwa będzie w partach. Nice, prawda? Podbijanie świątyni part pierwszy. Chła, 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 chła. Uff, ale ja jestem zły. Mnie taki mały sukinsyn zabił. Hmm. Nie chcę jaj. Otwórzcie się. A gdzie tamten?
No spalił.
Bo ci miecz podpala.
No i ten level w dupę poszedł, bo jakiś durny szkieletorek chciał się ze mną pobawić. Hm. No ale to będzie koniec tego odcinka. Pod tytułem Podbijanie świątyni. God damn it! Fuck! Dobra, ja już kończę ten odcinek, bo już mam dość. Komentujcie, subskrybujcie i zostawiajcie po sobie ślady. Na razie.